Ze mną Maciek Sulęcki, prosto z obozu Canelo. Widzicie tu salę, na której Maciek z Cynamonem sparują. Jak pierwsze wrażenia? Za tobą dwa sparingi, dwa zupełnie różne sparingi. Co o nich powiesz?
Tak, na pewno troszeczkę tutaj e, popracowaliśmy już dwa sparingi. Za mną pierwszy tydzień ogólnie pobytu w Ameryce. E, aklimatyzuję się jeszcze, dostosowuję się tutaj do tego klimatu, do tych gór, tej wysokości. E, nie jest łatwo. E, przyjechałem od razu, od razu wszedłem w bardzo mocne treningi, w, w sparingi z Canelo. Znaczy bardzo mocno, no po pięć minut zrobiliśmy. Rzeczywiście pierwszy sparing był bardzo dobry. Um, drugi sparing już był troszeczkę, troszeczkę cięższy. Um, kurczę, no ale fajnie, jestem tutaj, uczę się, nabieram nowe doświadczenia. No, trenuję z jednym z najlepszych pięściarzy, kurna, w, na świecie w tym momencie, tak? Naj, najlepiej opłacanych, a więc same plusy.
Dokładnie, jeden z najlepiej opłaconych, najlepiej, najbardziej rozpoznawalnych. Tutaj ludzie po, po drodze nas zaczepiają, pytają się, czy trenujemy z Canelo, jak wchodzimy do gymu. No, ale mówiłeś o tych różnych sparingach. Myślisz, z czego wynikało to, że drugi był tu trudniejszy? Czy poznał twój styl, który dla niego był niewygodny, czy dlatego, że była telewizja, bo była tutaj amerykańska telewizja, która kręciła treningi Canelo i to jego motywowało? Czy dałeś mu w pierwszym sparingu aż tyle dobrego z siebie, że był zmotywowany zupełnie na, na drugi sparing?
Kurczę, no dobre pytanie teraz zadałeś, które ciężko, ciężko mi odpowiedzieć, tak? E, na pewno uczymy się nawzajem, tak? Canelo, kurczę, no Canelo to jest takim zawodnikiem, że widział już wszystko w ringu. E, mm, kurczę, ciężko, ciężko cokolwiek powiedzieć, może rzeczywiście te kamery, może rzeczywiście dałem mu się we znaki podczas pierwszego sparingu, bo tak jak zresztą widziałeś wczoraj, no ze mną sparował kompletnie inaczej niż z drugim sparring partnerem tam, też tak się trochę wkurzał, mówię, kurczę, tego pierwszego oszczędza tak bardzo <laughs> mocno do mnie wchodzi, wjeżdża i bije, szczególnie po ramionach bardzo mocno, tak, bo tutaj no, za dużo ciosów za, na twarz też nie zainkansowałem, fajnie tutaj też go czuję, tak, wiadomo, no jest bardzo mocny, ale tak jak powiedziałem, no bardzo mocno bije, bije po tych ramionach, bardzo mi się to, to wdaje we znaki. I tyle.
No właśnie, Sena Akbeko to jest ten drugi sparring partner. To jest zaplecze czołówki na pewno kategorii super średniej, który przegrał tylko dwie walki, jedną z między innymi z Morelem.
Cztery, myślę, nawet.
E, tak?
Chyba cztery przegramy, no. Ale dwie na tym wysokim poziomie.
W, wydaje mi się, że no to może się mylę, ma dwadzieścia na pewno sześć wygranych, dwieście dwadzieścia dwa przez nokaut.
No i tu zupełnie inaczej on uderzał scena bardzo oszczędnie, bardzo bojaźliwie. Nawet e, były uwagi w stronę Akbeko, żeby e, boksował odważniej, bo, bo nie dawał tego Canelo co chce. Ty z drugiej strony z ciebie byli bardzo zadowoleni, podkreślali twoją waleczność, charakter. E, nawet cię trochę tonowali w tych twoich zapędach, żebyś nie, nie boksował tak ostro. No i mm, powiedz mi, e, wydaje ci się, e, że Canelo wybiera sobie momenty, że jest gotowy na przykład na intensywność w całym okresie pojedynku, czy po prostu on tutaj sobie jednego sparring partnera traktuje mocniej, drugiego słabiej?
Kurczę, Maćku, wiesz co, ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że na pewno Canelo jest tak doświadczonym zawodnikiem, że wie, że, wie, że ciężko zrobić załóżmy dziesięć dwanaście rund w, tak samym, w takim bardzo dużym tempie, tak? Natomiast wiesz, dla mnie to też jest jakaś taka, może nie to, że chluba, to na pewno jakiś taki no, fajny znak, że, że, że ze mną się spina bardzo mocno i chce jakby pokazać to, że, że no ja też tak jak powiedzieć, ja wchodzę tutaj, żeby walczyć, wchodzę tutaj, żeby dać mu się troszeczkę, wdać mu się we znaki, dać mu się poznać, że polska szkoła boksu też jest bardzo dobra. No i rzeczywiście tutaj drugi sparring partner nie daje z siebie wszystkiego, jest trochę bojaźliwy, boi się, ja za to wychodzę, daję z siebie sto procent i Canelo na pewno to widzi. No super, tak? Fajnie.
No i właśnie, czy to jest polska szkoła boksu, bo jak no patrzę na ciebie z boku, to niewiele z tej polskiej <laughs> szkoły jest. Boksujesz na wychylony, na lewą nogę często. Owszem, zadajesz ciosy proste, ale w Stanach Zjednoczonych zawodnicy z twoimi warunkami, lotnością na nogach też zadają ciosy proste, bo masz dobry refleks, dobrą szybkość. Czy to jest na pewno szkoła boksu polska, czy szkoła boksu Macieja Sulęckiego, który już widział ten boks w Stanach Zjednoczonych?
Na pewno tego Macieja Sulęckiego, tak wiadomo, z Polski jestem, w Polsce trenujemy. Wiadomo, mnie zawsze jarała ta taka szkoła właśnie ta meksykańska, amerykańska, to jest coś bardziej meksykańska niż, niż tak amerykańska, czyli walka w ataku, dużo tak jakby dołów, zwodów, wychylony na tę lewą nogę. Kurczę, wiesz, ja też trochę czasu już trenowałem w Stanach Zjednoczonych, trochę tych trenerów przerobiłem. Trener Andrzej Gmitruk też, jak był jeszcze świętej pamięci, też dokładał tej tak jakby trochę amerykańskiej, takiego amerykańskiego luzu, tej troszeczkę przenoszenia ciężaru ciała z lewej na prawą nogę, z wykroczenia na zakroczoną nogę. A więc mi się wydaje, że w tym momencie robię to, co ja robię, to jest taki miszmasz, czyli wszystko, taki miksik. I mam nadzieję, że fajnie to wygląda, fajnie to, fajnie to jest. Niektórzy też trenerzy ostatnio w Nowym Jorku Sosa też powiedział, że ja nie mam do końca tak europejskiego stylu boksowania i też dlatego jest, e, fajnie mu się ze mną pracuje.
No właśnie, czyli trafiłem. A powiedz mi, myślisz, że hmm, twoja walka najbliższa to będzie jakiś poważny pojedynek, czy, czy, czy masz plan ustalony z Łukaszem Kownackim i, i gdzieś ten plan y, y, jakby uwzględnia dalsze cele?
Znaczy na pewno jest to jakiś tam przystanek. Cel jest cały czas ten sam niezmienny, walka o tytuł mistrza świata. Na pewno to nie będzie łatwo, będzie trzeba znowu się wdrapywać na te szczebelki, bo, bo trochę czasu mnie w tym światowym boksie nie było po walce z Andrade.
Ale jeszcze mam e, tyle dobrze, że tak naprawdę nie tylko ja nie boksuję, tak naprawdę wielu tych zawodników na szczycie jest zawodnikami, którzy boksują raz do roku, dwa razy do roku, a więc, a więc tylko, że boksują w Stanach, boksują na dużych galach, pokazują się, ale ja cały czas jestem, cały czas boksuję, cały czas jestem w rankingach, cały czas jestem na ustach. Przyjechałem rok temu do, do mojego nowego teamu, tam Łukasz Kownacki mi to wszystko zorganizował, mój nowy menadżer Łukasz, trener Sosa. Eee, I tam też było fajne poruszenie, że fajnie, że tutaj Sulęcki jest na, na, w Nowym Jorku, że myśleliśmy, że już nie boksujesz, ale jednak boksuje, więc trzeba tutaj być, trzeba tutaj być, trzeba tutaj się pokazywać, więc też bardzo dobrze, że tutaj jestem. Bardzo się cieszę, że dostałem od P B C, Canelo Team zaproszenie na te sparingi. A następna walka co? Wiesz co, powiem Ci, że prawdopodobnie to będzie zwykła walka rankingowa, natomiast e, naszym celem z Łukaszem jest pokazanie, że sprzedajemy bilety. Chcemy zrobić galę w Nowym Jorku pod polskich kibiców, gdzie stoczę walkę wieczoru, gdzie sprzedamy troszeczkę biletów i damy sygnał tym promotorom, że Sulęcki dalej jest w grze, że sprzedaje bilety i że warto dać mu fajną walkę.
No właśnie, czy właśnie te sparingi z Canelo to między innymi było takie pokazanie się na mapie w Stanach Zjednoczonych, bo dużo się mówiło, w, przynajmniej w bokserskim środowisku, o twojej walce z Charlo. Tam były nagrywki, tam była promocja, w końcu ta walka się wysypała, mówiąc kolokwialnie, ale to jakby powrót na mapę boksu Macieja Sulęckiego, takie sparingi z najlepszym pięściarzem świata.
Wiesz, no, to na pewno tak. Wiesz, to było, to było takie, <laughs> takie spontaniczne, nie planowaliśmy tego. E, wydaje mi się, że powrót na tak jakby amerykańską, na, na, na mapę tego bokserskiego świata to był wyjazd w zeszłym roku do, do mojego trenera, gdzie przygotowaliśmy się właśnie z Sosą w Nowym Jorku do, do mojej walki, którą stoczyłem również po zmianie menadżera, po zmianie teamu. E, I to już był sygnał. Natomiast tutaj to jest taki spontaniczny, bardzo mocny sygnał, że dalej jestem w grze, że dalej jestem, że dalej boksuję. Zaraz po, ty, po tym obozie w maju, czerwcu, co też jest bardzo ważne, stoczę walkę, czyli jakby pokażę to, że nie tylko jestem na obozie Canelo, wracam do domu, tylko że stoczę e, sparingi tutaj z Canelo, wracam do Nowego Jorku, do Sosy, trenujemy, e, przygotowujemy się do walki i mamy walkę. I to też wydaje się, że może być taki fajny sygnał dla e, promotorów, którzy zobaczą, że jednak dalej Sulęcki jest w grze i że dalej jednak traktuje boks poważnie.
A jak myślisz, bo no scena nie rozumie naszych żartów, tutaj często sobie żartujemy, więc może kibice zrozumieją, skąd wybór Macieja Sulęckiego, bo z twarzy to jesteś niepodobny do końca do Jaimego Munguii.
Ja jestem przystojniejszy.
Zdecydowanie. A natomiast już, już tak poważnie mówiąc, styl masz jednak trochę inny niż Jaime Munguia. Skąd taki wybór? Jak myślisz? Dlaczego? Z czym się kierowali? Czy dlatego, że ty sparowałeś z Munguią wcześniej? Oni pytali się o ciebie o ten sparing?
Wydaje mi się, że nie, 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 właśnie nie, nie, nie było żadnego tematu Mungi, nie, poda-, nie poruszali ze mną tego tematu.
Ciężko powiedzieć, wiesz, ciężko powiedzieć, może po prostu brakuje jakichś tam e, zawodników, którzy by chcieli przyjechać do, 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 do Canelo na sparingi, bo tu naprawdę jest ciężko, e, klasowych rywali, e, a więc wiesz, warunki fizyczne może podobne, ja też boksuję, boksuję w ofensywie, nie mam pojęcia, wiesz, nie zastanawiałem się tak naprawdę nad tym, ja wiesz, ja podchodzę teraz do boksu bardzo zadaniowo, tak, e, tym wyjazdem na tutaj też już się zajarałem się na pewno, wow, fajnie, sparingi z Canelo, ale wiesz, potem sobie tak posiedziałem, pomyślałem w domu, mówię, kurczę, ty, ty dopiero kontuzję miałem, zacząłem trenować i lecę kurna do Canelo, który jest w gazie i trenuję, mówię, trochę może z motyką na księżyc się porywam, ale z drugiej strony mówię, to jest, to jest dla mnie zajebiste wyzwanie, na pewno dużo większe wyzwanie niż będzie następna walka, więc wiesz, serduszko zabiło troszeczkę emocji, przede wszystkim dlatego, że jest to jakieś wyzwanie i to nie małe.
A sparowałeś z Munguią, nie wiem, rok temu, tak to było, dwa lata temu.
Dwa lata temu.
No to mniej więcej to już ten sam poziom, który prezentuje teraz, mimo że to jest zawodnik, który jeszcze idzie cały czas w górę. Jak oceniasz jego szanse z Alvarezem? No bo chyba nie ma takiego zawodnika, ja, ja nie znam przynajmniej, który, który sparował z jednym i z drugim.
Wiesz co, powiem ci, że
Nie?
prawdopodobnie nie ma. Powiem ci tak, przed przyjazdem tutaj uważam, że Munguia ma szansę wygrać z Canelo, bo jest zawodnikiem, który boksuje, zadaje dużo ciosów, ma, ma zdrowie, ee, bije w różnych płaszczyznach, natomiast jest bardzo, bardzo jednowymiarowy. Kiedy uderza, kiedy zaczyna się rozpędzać, zaczyna się bardzo, bardzo otwierać i Canelo to na pewno wykorzysta. Canelo jest zawodnikiem, ja pierwszy raz stanąłem do ringu z zawodnikiem, kurczę, no kompletnym. W obronie genialny, fantastyczny timing, movement, skillsy, szybki, dynamiczny, silny. W ataku też bardzo, bardzo, bardzo eksplozywny. No, no, nie no i to, a to jest w ogóle to jest inny wymiar inteligencji, tak?
I chyba inteligencja ringowa też jest.
On rzeczywiście uczy się cały czas zawodnik, obserwuje cię, uczy się, wyciąga wnioski i przede wszystkim słucha się trenera, to widać. Reynoso cały czas mu podpowiada, on się cały czas słucha, nawet widać, że tam jakieś czasami okiem rzuci na niego. No kurczę, no nie, <laughs> wracając stricte do tematu, nie wierzę w to, że, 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 że Munguia wytrwa do końca, do końca walki z Canelo.
To jest ważne, to jest ważna opinia, a powiedz mi, teraz w Polsce dzieje się też sporo i Łukasz Różański będzie walczył z Lorencem Okolie. Dajesz mu jakieś szanse w tym pojedynku?
Nie no, oczywiście, że daję, dlaczego nie, wiesz. Łukasz ma argumenty w jednej i drugiej ręce. I to jest, to ma bardzo duże argumenty. Wiadomo, no boks amatorski, boks zawodowy to jest kompletnie co innego, a może Łukasz nie był genialnym amatorem, później tutaj walczył z Jezu Golochem, spisywali go na straty, ze Szpilą też miał przegrać, miał przegrać z Babiciem i miał przegrywać te walki po kolei. E, natomiast on wjeżdżał i rozjeżdżał. On, on ma taki styl po prostu walki, że, e, że jest niesamowicie agresywnym pięściarzem i potrafi naprawdę bardzo mocno uderzyć. Wydaje mi się, że jest nawet silniejszy niż Michał Cieślak. Jest bardziej dziki niż Michał Cieślak. Ale przy tym on potrafi Kurczę, w tym chaotyzmie jego jest, jest sposób, bo on niby idzie chaotycznie, ale on fajnie dokręca te ciosy i widać, że on bije tam, gdzie chce uderzyć. A więc on niby jest chaotyczny, ale on ten chaotyzm ma tak fajnie poukładany, że uważam, że wiesz, no Lawrence Okolie to jest też inny jakby wymiar zawodnika, z którym on kiedy boksował. Natomiast Billam Smith potrafi z nim wygrać. A więc jak Billam Smith potrafi z nim wygrać, to uważam, że Różańskiemu też może się udać, tym bardziej, że ma na pewno mocniejsze argumenty niż Billam Smith w rękach, tak? No, słuchaj, no nie będzie to łatwa walka, wiesz, kurczę, no Okolie jest długi, ma te długie ręce, mocno bije. Jak do pierwszych czterech rund Łukasz Różański nie wygra przed czasem, później zaczynały się lekkie schody. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli Łukasz wejdzie w mocną walkę i będzie potrafił skontrolować odpowiednio dystans, wejść, wejść z tego dystansu do półdystansu, e, wyprowadzając swoje ciosy i bijąc nawet nie w głowę, ale wszędzie, gdzie się da, bo argumenty w pięściach są, to uważam, że, że szanse ma, tak, jak wejdzie na bijoka.
A powiedz mi jeszcze, bo jest duże wydarzenie Okolie, Różański, niewątpliwie połączenie telewizji polskiej z telewizją Sky, wspólny event Knockout Promotion i grupy Boxer. Jest wcześniej Masternak wraca z, dos- z dosyć silnym rywalem we Wrocławiu. Pro, kadrę Polski objął Grzegorz Proksa z, razem z Fiodorem Łapinem i, i całym sztabem. Gdzieś ty pojechałeś na sparingi do Canelo i, i będziesz kontynuował swoją karierę w Stanach Zjednoczonych. Niby boks jest w odwrocie, ale jakby czy są te światełka w tunelu, które mogłyby ten boks podnieść?
Dlaczego dziś o boks w Polsce czy na świecie?
Nie mówię o Polsce, na świecie wydaje mi się, że, że dawno tak prężnie nie było.
Dzieje się. Tak jest, jeśli chodzi o świat, nie było, natomiast jeśli chodzi o Polskę, to to wszystko zależy od tego, czy będziemy mieli mistrza świata, tak? To jest bardzo ważne. Niby tutaj dużo ludzi mówi, że to Bridger to jest walka, waga taka przejściowa, że jeszcze nikt nie poważnie nie traktuje, natomiast nie deprecjonujemy tego Łukasza, tak? On naprawdę zrobił kawał dobrej roboty, żeby tutaj być, gdzie jest, e, pokonał faworyty, faworyzowanego Babicia. E, natomiast potrzebujemy tego pasa, natomiast dlatego uważam, że Łukasz zrobi znowu taki kolejny, taki kolejny kroczek dla polskiego boksu, jeżeli ten tą walkę o tytuł wygra, tak? Kurczę, no wydaje mi się, że zobacz, Master fajną walkę tam zrobił z tym Billanem Smithem ostatnio, Cieślak jest tym mistrzem Europy, też się do, do, dodrapuje do, do walki o, o najwyższe cele. To są wagi cruiser. Eee, kurczę, no coś tam się dzieje, tak? Coś tam się dzieje. E, wiadomo, no wiesz, to pokolenie moje zaczyna powolutku odchodzić, tam gdzie był Artur Szpilka, był, no było tych kilku fajnych chłopaków, Artur, Andrzej Fonfara, e, Główka, e, no to były sukcesy, to były emocje. E, ja jeszcze boksuję, Główka w K S W, Szpila w K S W, a więc no i moim celem jest na pewno to, żeby, żebyśmy z resztą chłopaków jeszcze dali troszeczkę emocji, troszeczkę radości polskich kibicom, bo na pewno na to zasługują. E, no i wydaje mi się, że jeszcze, jeszcze dużo dobrego zobaczycie.
Czyli jeszcze ma szansę boks się dźwignąć.
Uważam, że tak, uważam, że jasne, że tak. Tylko tak jak powiedziałem, jeżeli
Potrzebny jest sukces.
Potrzebny jest sukces, ale potrzebny też jest, trzeba pomóc temu sukcesowi, tak? Czyli no kurczę, no trzeba inwestować w pięściarzy, to jest przede wszystkim.